Dzisiaj gram z widzami jeden na jeden w boksach, natomiast niezwyczajnie ze względu na to, że troluję ich. Mój damage jest mnożony razy cztery dzięki specjalnej mapie na boksach, gdzie musimy skoczyć w rogu, aby uzyskać ten damage razy cztery. Przykładowo, gdzie zwykłą pompę powinienem trafić za sto, trafiam za czterysta. Takie akcje dzieją się tylko na moim Discordzie. A jeżeli chcesz wygrać pięć tysięcy fałdolców, to wystarczy, że strzelisz w tym momencie łapkę w górę, komentarz oceniający film oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeżeli strzelisz łapkę w górę w ciągu pięciu sekund, to cały twój przyszły tydzień będzie szczęśliwy w szkole, więc warto, lecimy! Dobra, gramy o skinka za tysiąc dwieście fałdolców. Jesteś pierwszy, jak się czujesz?
No bo po raz pierwszy gram z e, youtuberem.
No to dawaj, ready i lecimy z temacikiem. Dobra, ziomek absolutnie niczego się nie spodziewa. Wchodzimy na mapkę, pierwszy raz w ogóle gra z youtuberem, pewnie się stresuje. A zobaczymy, jak go stroluje, czy będzie dalej zestresowany, czy już się rozluźni.
No dobra.
Dobra, pierwsze co musimy zrobić, to musimy sobie biec po naszego cheata. Ziomek, ziomek raczej nie będzie ogarniał w ogóle, o co chodzi. No i będzie do mnie strzelał, ale się zabudujemy. Na chillaucie. Na chillaucie się zabudujemy. I okej, przemienimy sobie bronię i let's go w niego. Dobra, zobaczymy, co on tutaj pokaże nam.
O kurwa. Kurde.
Halo, halo, ziomek.
No jestem, jestem. O kurde.
Żyjesz, żyjesz?
Się, się wystraszyłem.
Halo, halo, byku.
No jestem, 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 spoko. Gdzie?
Halo, halo, byczku, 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 za tobą.
No jestem, jestem, jest.
O nie. O nie.
Ja.
O nie.
O!
Kilofet.
No nie.
O co tu chodzi?
Ale ile to zadaje obrażeń, gościu?
No jak to? dwadzieścia?
To ile ja miałem H P?
No dwadzieścia, no. Dobra, ziomek pomału coś czai, także jest git. Lecimy sobie tutaj. Halo, ziomek, budujesz się czy nie?
No, no jestem zabudowany, no. Gościu, jestem pancernik.
Dobra, to walczymy, co?
No okej.
No ziomek, ziomek, walczymy, walka, walka, walka.
No dobra, dobra.
Walka jest taką?
Ale jestem nierozgrzany, ale jestem nierozgrzany normalnie, ale mi ręce bolą, ja mam zakwasy po treningu, gościu.
Robiona? Co masz za kwasy? A co trenujesz?
Zakwas.
Czemu ty siedzisz w piramidce, ziomek? <laughs>
Właśnie nie wiem.
Halo, zostajesz zabudowany.
Wiem. Ku.
<laughs> Co jest, byku?
No. Ale gościu, jestem wcelowany i nie trafiam, no.
<laughs> Może na tych cheatach... Może na tych cheatach się pięknie gra jeszcze ziomek.
O Boże, jak? Nie.
Jeszcze ziomek jest...
Jeszcze, kurde, nie, gram, gram z tobą, mnie to jest jeszcze stresik.
Totalnym kozakiem jest.
Bo ja nigdy z, z żadnym youtuberem nie grałem.
No byku, no to musisz się pokazać.
Dzień dobry.
Dobry. O kur... Co ty robisz, gościu? Jak ty to robisz?
Halo, dzień dobry. Halo, halo, where are you? Halo, halo, ziomek. <laughs> Ziomek.
Ja pierniczę.
Ziomek.
<laughs> Ja nie mam szans z tobą, gościu. Nie mam szans. Mówię ci, nie mam szans. Aaaa!
O.
Kurde.
<laughs> Unluku, unluku.
Aaaa. Nie wygram tego skina, to jest niemożliwe.
Chodź tu.
Nie! Gdzie ty jesteś? Nie! Dobra.
Nie! Dobra, nie.
Dobra, uf, uf, spociłem się teraz.
Nie.
<laughs>
Jak ja to przegrałem? A tu?
Dobra, gość wygrywa se tak o. <laughs> Nie.
Co?
Dobra.
Dobra, nie.
<laughs> Laser Razer, Laser Razer, gościu. <laughs>
Co?
O,
Jak?
mordo.
Za...
Mordo.
Dobra. No, co ty mi...
O,
Co? Dobra, nie. Co ty mi dałeś?
szybciutki sprayer, gościu, szybciutki sprayer.
To się nazywa Amix z C S A.
<laughs> No dokładnie, dokładnie.
trzydzieści.
Nie!
Jest! Uff, dobra.
Przegrałem, gościu! Ej, nic nie chciało siąść, ale gratulacje, mordo, chcę ci powiedzieć, że zostałeś strollowany, a w sumie ja zostałem strollowany <laughs> przez ciebie.
Dzięki. Co?
No coś ci teraz, coś ci teraz pokażę, dobra?
Ja. No.
Ja zostałem strollowany przez ciebie w zasadzie, <laughs> bo ja grałem na cheatach, wiesz?
No. Czemu?
Ale ci pokażę coś, patrz.
Dlatego takie heady.
Zobacz, zobacz. Nie, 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 nie dlatego, patrz. Podchodzisz, podchodzisz tu, tu skaczesz do góry i patrz. Na jednego hitka sobie wpadasz.
Dlatego się tak świeciłeś.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. No ale nic, gratulacje, mordo, dziękuję ci bardzo.
O. Dziękuję.
Yy, naprawdę, za, za dwa dni prezencik za dwa tysiące fałdolcy, tak jak obiecałem.
Była przyjemność. Tak?
Może wyjdzie, może nie.
No dobra, to let's go. Druga osoba, jest ze mną Sniper, e, mój moderator.
Zależy od dnia.
E, byku, gramy o tego skinka Echo, ewentualnie skinka ze sklepu, bo chyba nie miałem cię znajomych, to będę musiał dwa dni poczekać, aż cię tam mm, doda. Dobra, jak zwykle pierwsze co, to musimy się dostać do naszej miejscówki, e, która jest tutaj. Zamienić sobie bronię i let's go w niego. Zobaczymy, czy jest taki kozak, jak mówił pan Sniper. Uuu, panie Sniper.
No, nie wiem co, nie.
Dlaczego...
Nie wiem, nie wiem, co to było. Nie wiem.
Dlaczego cisza na rejonie jest?
Zamurowało mnie.
<laughs> Zamurowało cię? O nie.
Nie.
Zablokowałem się, nie mam broni przełożonych. Okej, już mam. Uuu, laserek, ziomek.
Dobra, lepszy, lepszy jesteś.
Byku, byku. Nie wierzysz w siebie, straciłeś wiarę w siebie, morda.
Nie, traciłem.
No, u gościa już psycha sitting.
Nie, gdzie jesteś? Teraz boję się, że dostanę pompę. A?
O nie! O, bro!
A to była moja ściana, dobra.
No, twoja była, twoja. Dobra, on się niczego nie spodziewa, to jest wariat.
A to było z boku, dobra.
Mordko! <laughs>
<laughs> Słuch mnie dzisiaj zawodzi.
Co cię zawodzi?
Słuch dzisiaj.
A ja myślałem, że skill, byku. Nie no, mordo. Mordo.
Smooth Elite widzę.
Nie no, mordo. <laughs> Co jakbym ci powiedział, gdy zostałeś strollowany? Mordko.
Żartujesz chyba.
Jacob gra na moim koncie.
Nie gadaj.
Jak ty tutaj tryhardujesz, gościu? Uspokój się.
Bo chcę skina.
Uuu, mordko. Nie wolno tak.
A co ty masz? Zajdź mi. Co ty masz? Czemu ty się świecisz?
A co, jak się świeca? W jaki sposób?
No świecisz się.
A, no bo to jest Harley.
No nie wiem.
To styl do Harley.
Wiesz, że nie jestem debilem.
<laughs> Czemu?
Bo grałem te boksy.
Jak grałeś te boksy?
<laughs> Tak o, grałem te boksy.
Grałeś te boksy tako?
Tak o.
I co?
I wiem, że ty po trzysta możesz walić pompą.
I to by było na tyle na dziś. Widzieliście, byli ludzie, którzy się skapnęli, byli tacy, którzy ze mną wygrali oraz byli tacy, którzy dali się strollować. Także strzelcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało, a jeśli nie, to napiszcie w komentarzu dlaczego. Trzymajcie się, na razie, siemanko!